Z tej strony Agata i witam Was na kanale Karokciks.
I Ola.
W dzisiejszym vlogu powiem Wam, jak być
Jesieniarą!
jesieniarą!
Na początek pokażemy Wam podstawowy jesienny wystrój pokoju. Tu mamy na przykład taką tablicę, na której obowiązkowo muszą znajdować się dodatki w kolorze pomarańczowym. Najlepiej z motywem dyni. Tu na przykład są takie lampeczki zakupione w Dealzie za jakieś około 5 zł. Potem pokażemy je prawdopodobnie w holu. Są też takie własnoręcznie wykonane obrazki. Oczywiście obowiązkowo są także zdjęcia z Instaxa, bo każda jesieniara musi mieć Instaxa.
Oczywiście obowiązkową rzeczą, którą musi wykonać każda jesieniara, są własnoręcznie robione rysunki liści. Tutaj mamy oczywiście listek klonu, oczywiście już zwiędł, ponieważ jest jesień, a każda jesieniara kocha takie liście. Nie zapominajmy również o tym, aby w naszym pokoju znalazły się również prawdziwe liście. To jest najważniejszy dodatek. Można je przykleić taśmą, można je położyć elegancko na każdej półce i cieszyć się jesienią. Oczywiście podstawowym wyposażeniem każdej jesieniary jest odpowiednio dobrany zestaw na Halloween. W waszym pokoju nie może zabraknąć wielorakich dyni, świetniczek, pojemników na świeczki w kształcie dyni oraz żółtego kankena na słodycze. Dzień jesieniary jest stracony, jeżeli po całym dniu ciężkiej pracy nie obejrzy chociaż jednego odcinka swojego ulubionego serialu na Netflixie, siedząc pod cieplutkim kocykiem.
Jeżeli jednak seriale nie spełniają Twoich oczekiwań, to polecamy jesienne lektury. Oczywiście popijając przy tym ulubioną herbatkę. Jak już jesteśmy w temacie jesiennych lektur, to bardzo polecamy podstawową książkę dla jesieniary. Jest to Mleko i miód. Mamy tutaj idealną poezję na jesienne dni.
Kolejną wspaniałą książką są Sekrety urody Koreanek. Zakładam, że każda jesieniara chciałaby wyglądać perfekcyjnie na jesiennej sesji i dzięki tej książce może dowiedzieć się, jak to zrobić.
Jeżeli jesteście natomiast fanami seriali, na przykład serialu Skam, to jest też dostępna wersja książkowa, która jest równie ciekawa jak serial, a nawet mamy w niej więcej dostępnych wątków.
Kolejną książką jest PS Wciąż Cię kocham, która jest kontynuacją pierwszej części do wszystkich chłopców, których kochałam. A nie zapominajmy, że ten film jest obowiązkową pozycją na każdej liście jesieniary. A teraz przechodzimy do najważniejszego punktu naszego odcinka. Zaraz pokażemy Wam, czego potrzebuje prawdziwa jesieniara.
Na początek jesienny makijaż. Można zobaczyć go dzisiaj na naszych twarzach. Pomadki w odcieniach nudziakowych wpadających delikatnie w pomarańcz, brąz bądź taki brudny róż. Mamy propozycję tańszą, jest to Lovely. Odcień numer 4 o nazwie Neutral Beauty. Jest to propozycja dla osób, które nie chcą wydawać dużo na pomadkę. Ale mamy też propozycję nieco droższą z serii świątecznej, jesienno-świątecznej Too Faced. Są to pomadki zapachowe. Ta na przykład pachnie jak Pumpkin Spice Latte.
Cudowny zapach. Jesieniarski.
Oprócz tego są też paletki w kolorach pomarańczy, brzoskwini, takich cieplejszych róży,
Idealnych do jesieniarskich makijaży.
bądź brązów i żółci.
Następną rzeczą, która musi posiadać każda jesieniara, jest to kanken w kolorach jesiennych. U nas jest to akurat żółć. Idealny kolor do wszelakich jesiennych outfitów. Do płaszczów, do golfów i do ciepłych szalików.
Każda jesieniara, na przykład w szkole, kiedy jest zimno, potrzebuje takiego termofora, żeby się ogrzać. Ten akurat jest dostępny na AliExpress z takim minionkiem, który także jest żółty, bo żółty to kolor jesieni.
No i najważniejsze, rzecz, którą możemy się dzielić również z VSCO Girl, czyli tak zwane scrunchies. Naprawdę wspaniała rzecz. Można nimi wiązać włosy, można się nimi rzucać i się bawić, ponieważ pamiętajcie, że to wszystko to jest tylko i wyłącznie zabawa i styl życia.
Nieodłącznym elementem dnia jesieniary, jak już wspominałyśmy wcześniej, jest herbatka w różnych smakach.
Taką, jaką lubicie, taką kupujcie. No i oczywiście też, jak już również wspomniałyśmy, lektury. Pamiętajcie, że każda jesieniara musi być doskonale wykształcona w kierunku poezji. Najlepiej, gdy jest to mleko i miód. Także polecamy.
Idealną pamiątką z jesiennych spacerów będą zdjęcia z Instaxa, które potem można powiesić sobie na przykład w pokoju.
Dziękujemy za obejrzenie tego odcinka.
Zapraszamy do subskrypcji kanału Karokciks. My jesteśmy tutaj dzisiaj tylko gościnnie, oczywiście w celach humorystycznych, należało to podkreślić. No i zapraszam też do komentowania, łapek w górę. Pa, pa!
Pa!